Na Puls Dnia zaprasza Paula Borowska.
Dobry wieczór, witam Państwa w niedzielę jedenastego września. Minęła właśnie godzina dwudziesta. Czas więc na kolejne wydanie Pulsu Dnia. Zobaczmy, co przed nami w programie. Poznaniacy składają kondolencje po śmierci królowej Elżbiety.
W dobie rewolucyjnych i dramatycznych zmian była niewzruszoną skałą.
That abiding love,
Widzieliśmy zamiłowanie do tradycji w powiązaniu z odważnym dążeniem do postępu.
together with that fearless embrace progress.
Pomaganie przez kelnerowanie dla drużyny Szpiku.
Każdy czerpie z tego dla siebie coś dobrego, pomagając w taki właśnie sposób bycia, przez bycie kelnerem.
Pomagać może każdy i e, możesz podzielić się po prostu swoim czasem i pracą.
I to jest niesłychanie ważne, żebyśmy też dawali coś od siebie.
Cały świat żegna zmarłą królową Wielkiej Brytanii. Także poznaniacy mogą wpisywać się do księgi kondolencyjnej wystawionej w Poznańskim Urzędzie Miasta. Jakie są w niej pierwsze wpisy i jak mieszkańcy Poznania wspominają Elżbietę drugą? O tym Seweryn Lipoński.
To była prawdziwa królowa. Odchodzi w przeszłość niezwykle ważny fragment historii. Stała się legendą, a legendy żyją wiecznie. To niektóre z wpisów w księdze kondolencyjnej, wystawionej w poznańskim Urzędzie Miasta już dzień po odejściu królowej Elżbiety drugiej. Pierwszy wpis w dwóch językach, po polsku i po angielsku, zamieścił prezydent Poznania Jacek Jaśkowiak.
Poznań żegna z bólem i smutkiem jej wysokość królową Elżbietę drugą. Królowa definiowała naszą epokę. W dobie rewolucyjnych i dramatycznych zmian była niewzruszoną skałą. Wielu poznaniankom i poznaniakom będzie jej brakowało.
Królowa Elżbieta druga zmarła w ostatni czwartek w wieku dziewięćdziesięciu sześciu lat. Była najdłużej panującym brytyjskim monarchą w całej historii. Zasiadała na tronie przez ponad siedemdziesiąt lat, o siedem dłużej niż jej praprababcia, czyli słynna królowa Wiktoria. Jako królowa Zjednoczonego Królestwa Elżbieta druga formalnie była głową nie tylko Wielkiej Brytanii, ale również kilkunastu innych państw należących do brytyjskiej Wspólnoty Narodów, w tym Kanady, Australii, Jamajki czy Nowej Zelandii. Elżbieta druga nigdy nie odwiedziła Poznania, choć w dziewięćdziesiątym szóstym roku była z wizytą w Polsce. Gościła wtedy w Warszawie i w Krakowie. Następcą brytyjskiego tronu jest jej najstarszy syn, siedemdziesięciotrzyletni Karol, do tej pory książę Walii. W sobotę już oficjalnie został ogłoszony nowym królem Wielkiej Brytanii. Wygłosił też orędzie do narodu.
In her life of service, we saw that abiding love of tradition, together with that fearless embrace of progress, which makes us great as nations.
W życiu królowej, tak oddanej służbie dla kraju, widzieliśmy zamiłowanie do tradycji w powiązaniu z odważnym dążeniem do postępu. To właśnie czyni nas wielkim narodem.
Zupełnie osobną ceremonią będzie koronacja Karola. Mówi się, że ze względu na konieczne długie przygotowania do uroczystości może to nastąpić dopiero za kilka miesięcy. Szybciej, bo w przyszły poniedziałek dziewiętnastego września odbędzie się pogrzeb królowej Elżbiety. Następcą Karola na brytyjskim tronie będzie jego najstarszy syn William, a po nim koronę odziedziczą z kolei jego dzieci. Dziewięcioletni dziś książę Jerzy, o dwa lata młodsza księżniczka Karolina lub czteroletni obecnie Ludwik. Księga kondolencyjna po śmierci królowej Elżbiety jest dostępna w holu Poznańskiego Urzędu Miasta przy Placu Kolegiackim. Można się do niej wpisywać codziennie od ósmej do osiemnastej aż do najbliższego piątku, czyli szesnastego września. Seweryn Lipoński, Puls Dnia.
Pomaganie przez kelnerowanie. Już po raz czwarty znane osoby z Poznania, takie jak Peja czy Katarzyna Bosacka, wcieliły się w rolę kelnerów w szczytnym celu. W jednej z restauracji na Sołaczu utarg z napiwków zostanie przekazany na fundację Drużyna Szpiku.
Ja jako restauratorka Petit Paris i Dorota, drużyna Szpiku, stwierdziłyśmy, że zróbmy coś ciekawego, wspomagającego wspólnie razem tutaj, aktywującego osoby z Poznania i nie tylko, naszych gości, troszkę bardziej znane osoby, żeby, żeby po prostu tutaj podziałać i pomóc drużynie Szpiku przy okazji zabawy w kelnera, w które się wcielają właśnie osoby tutaj przez nas zapraszamy. No i to już jest czwarta edycja. Jak widać, to wszystko, ten cały pomysł podoba się bardzo tutaj poznaniakom i każdy czerpie z tego dla siebie coś dobrego, pomagając w taki właśnie sposób bycia, przez bycie kelnerem.
To też pokazuje, że w ludziach jest tak dużo dobra. Ja tak sobie myślę, że my też chcemy obalić taki mit, że pomaganie jest takie trudne, takie wyjątkowe, takie męczeńskie.
Tak.
My chcemy pokazać, że pomagać może każdy i możesz podzielić się po prostu swoim czasem i pracą. Dzisiaj e, znani, ale też mniej znani, oddają nam dwie godziny swojego czasu, swojej pracy. E, każdy napiwek ma moc e, i każdy napiwek jest ważny. Ja myślę, że to jest coś takiego też istotnego, żeby pokazać, że każdy ma się czym podzielić.
Po raz pierwszy w życiu jestem kelnerką, a to wszystko na szczytny cel. E, mianowicie, jak widać, drużyna Szpiku zbiera pieniądze na dzieci onkologiczne. E, w związku z tym bardzo proszę mi wybaczyć, ale jestem pierwszy dzień w pracy i dopiero się uczę. E, natomiast bardzo dobrze e, proszę o duże napiwki e, dla dzieciaków. Dlaczego tu jestem? No bo warto pomagać zawsze i wszędzie. Bardzo serdecznie zapraszam wszystkich, żeby angażowali się w tego typu akcje. Czasem nawet lokalnie zbieramy pieniądze na dzieci, na inwalidów, na sieroty, na Ukrainę. I to jest niesłychanie ważne, żebyśmy też dawali coś od siebie.
Pożar domu jednorodzinnego niedaleko Leszna. Zapaliła się kuchnia, a więcej o tym piszemy na naszym portalu W T K kropka P L.
Ogień pojawił się dziś w jednym z domów w Krzemieniewie w powiecie leszczyńskim po godzinie pierwszej w nocy. Zdarzenie relacjonuje portal leszno dwadzieścia cztery kropka p l. W kuchni doszło do zwarcia instalacji elektrycznej w lodówce, co wywołało pożar. Na szczęście nikomu nic się nie stało, bo domownicy opuścili budynek jeszcze przed przyjazdem straży. Więcej szczegółów znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej. Zachęcam Państwa, by tam zajrzeć, także po inne informacje z Poznania i regionu. Oglądają Państwo podsumowanie wydarzeń dnia. Zobaczmy, co jeszcze przed nami w programie. Rzeźbiarze z kilku krajów rywalizowali w Poznaniu.
Górale z kozikiem się rodzą, no zawsze ta sympatia do tej, do tej twórczości była, no nie?
Są i oceniani, ale też współpracują, pomagają sobie nawzajem.
To raczej służy do wycinania jakby drzew w lesie, można piękne dzieła zrobić.
Największy park Poznania.
Chcemy pokazać aktywność osób niepełnosprawnych.
Inna forma spędzenia niedzielnego popołudnia, dokładnie.
Odgłosy, które słyszeli w ten weekend mieszkańcy Łazarza, mogły kojarzyć się z teksańską masakrą piłą mechaniczną albo z drwalami i ścinaniem drzew. Nic bardziej mylnego. Tym razem zawitali do Poznania prawdziwi artyści, a ich rzeźby z drewna naprawdę mogły przykuwać uwagę. Na Poznań Wood Festival, bo to o tej imprezie mowa, zajrzał też Seweryn Lipoński.
Z jednym trudno się nie zgodzić. To była z pewnością głośna impreza. Dosłownie. I tak już od czterech dni. Do Poznania zjechali specjaliści od rzeźbienia w drewnie na Poznań Wood Festival.
Jesteśmy tu od czwartku, rzeźbiarze walczą z materiałem. Na szczęście nie muszą walczyć z pogodą, bo <laughs> poszczęściło nam się.
Praca nie do końca lekka, ta walka z materiałem kosztuje trochę wysiłku, ale dla samych uczestników to zwykle połączenie przyjemnego z pożytecznym.
Jak to gadają, górale z kozikiem się rodzą. No.
Marcin Lichosyc z Orawy koło Zakopanego rzeźbieniem interesował się już od dziecka, ale osiem lat temu pojechał na plener rzeźbiarski w Niedźwiedziu w Lubuskiem. I tak to się zaczęło.
Człowiek robił różne roboty w, w życiu, no ale, ale stwierdził, że y, to jest najwyższy czas, żeby z tego żyć w ogóle, bo, no bo mówię, no co, w trumnie będę rzeźbił, to już się tam nie da. To trzeba za życia czerpać przyjemność z tego.
Poza polskimi rzeźbiarzami na poznański festiwal przyjechało też sporo gości z zagranicy.
I enjoy.
Lubię rzeźbić, a gdy dzieło jest już gotowe, to daje sporo radości. Najlepsze jest to, że można być wśród ludzi, a przy okazji robić ładne rzeczy. I właśnie to najbardziej lubię.
Wśród ludzi, nie tylko samych rzeźbiarzy, bo wszystkiemu przypatrywała się publiczność.
I like it.
Mieszkająca w pobliżu Ivory McKelfin usłyszała przez okno, że coś się tutaj dzieje, więc zaciekawiona przyszła zobaczyć, co to za hałas. I została na dłużej.
Zawsze interesowało mnie rzeźbienie w drewnie, z tym, że w dużo mniejszej skali. Pomyślałam, że takie większe rzeźby też mogą być ciekawe.
Niby z tak topornego narzędzia, jakim jest piła, to raczej służy do wycinania jakby drzew w lesie, można piękne dzieła zrobić.
I choć każde dzieło jest inne, tu nie było typowej rywalizacji. Zawodnicy nie tyle ze sobą konkurowali, co pomagali sobie wzajemnie w zrobieniu jak najlepszych rzeźb.
Są i oceniani, ale też współpracują, pomagają sobie nawzajem, ale jak najbardziej jest to konkurs, tak?
Znamy się tu wszyscy i przyjaźnimy. Dla nas to nie zawody, tylko okazja, by się spotkać.
Tematem tegorocznej imprezy były zwierzęta zagrożone wyginięciem. Rzeźbiarze zainspirowali się zarówno wydarzeniami, które są bardzo na czasie, jak i bardziej uniwersalnymi motywami.
No i ja tu robię akurat miśka, yy, yy, będzie dzięcioł czarny, no i sowa, puchacz.
Do organizacji festiwalu wykorzystano ponad sto dużych kawałków drewna. Pochodziły z drzew powalonych podczas orkanu Eunice, który przeszedł nad Polską w lutym tego roku. Seweryn Lipoński, Puls Dnia.
Nocny targ towarzyski na Łazarzu dzisiaj stał się bardziej targiem zielonym. Na sprzedaż były najróżniejsze rośliny. Wielu poznaniaków skorzystało więc z okazji, aby dokupić coś do pokoju czy na balkon. Nie zabrakło miłośników, nie zabrakło prawdziwych miłośników domowej zieleni, nad którą, co sami przyznają, czasami bywa wręcz trudno zapanować.
No, ja jestem kolekcjonerem roślin i hoduję, mam swoją hodowlę, więc kupiłam y, alokazję <laughs> Frydek, to jest taka kolekcjonerska odmiana. No, ma takie zamszowe liście i naprawdę duża odmiana jak na, na taką cenę.
To do domu będzie?
No, na pewno. Ja no, kocham alokazję i to jest naprawdę cudowne.
Generalnie najbardziej skupiamy się na roślinach doniczkowych, bo taki jest zamysł tego targu, tego wydarzenia, jeśli chodzi o fajne rośliny zielone do domu. Natomiast my się głównie specjalizujemy w ładniejszych roślinach większych do domu, do większych przestrzeni. Też znajdziecie panowie u nas rośliny o ciekawszym wybarwieniu, odmiany bardziej takie oryginalne, też rośliny kolekcjonerskie. Pokazaliśmy dzisiaj piękne monstery wariegaty, jeśli chce pan też spojrzeć, które też są powiedzmy w takim wybarwieniu pewnym unikatem.
Byłem w zeszłym tygodniu na podobnym targu, był e, ubioru i e, były informacje po prostu o tym, że będzie następny roślinny, a ciągle e, rozszerzamy e, wystrój pokoju.
Nam pan doradził, namówił.
A tak jak to, no, nazewnictwo nie jest ważne, ważne jest, jak to wygląda. No jeszcze miód kupiliśmy przy okazji, nieplanowany zakup.
Jesteśmy już tutaj trzeci raz i za każdym razem jest dosyć spore zainteresowanie, także jesteśmy zadowoleni. Mamy w sklepie generalnie to, co ja i moja żona e, kochamy, więc oprócz roślin mamy też e, kawę, kawę speciality, czyli tą najwyższej jakości kawę e, i ceramikę, którą przywozimy z gór Sowich.
Od dwóch lat kolekcjonuję rośliny, więc każda okazja, żeby nabyć nową, jest cudowną okazją. Udało się trzy roślinki dzisiaj, wszystkie w sumie z wariegacją, więc jestem zadowolona. Mamy monsterę tutaj, y, kobrę, wariegatę, marantę i epipremnum Enjoy.
To łatwo jest zadbać, jak jest ileś roślin w domu?
No nie, przy mojej tam czterdzieści około doniczek jest to już trochę ciężko na tym zapanować, szczególnie jak już się wyjeżdża na urlop i komuś trzeba to wszystko przekazać. Większość jest taka, która faktycznie tydzień sobie przeżyje bez jakiegoś tam podlewania. No podstawa to chyba po prostu przesadzić do odpowiedniego podłoża i zadbać o to, żeby stanowisko naświetlenie było odpowiednie.
Nadal pozostajemy na Łazarzu, jednak przenosimy się pod sam rynek łazarski, gdzie znaleziono skarby i choć nie ma wśród nich złota i diamentów, to miłośnicy i poszukiwacze zabytków mają nie lada gratkę. O tym, co znaleziono pod rynkiem łazarskim podczas remontu, rozmawiałam dziś w wieczorze W T K z Aleksandrem Przybylskim, poznańskim dziennikarzem i poszukiwaczem zabytków.
Już sporo czasu mija od zakończenia tej inwestycji, ale udaje się wreszcie pokazać te zabytki w pięknych wnętrzach Muzeum Archeologicznego, które jest naszym i było od samego początku takim merytorycznym partnerem, za co jesteśmy szalenie wdzięczni. To będzie już dwudziestego września, będzie można zobaczyć to, co kryła łazarska ziemia. I zapraszam serdecznie w imieniu swoim i Muzeum Archeologicznego, a także w październiku ci, którzy się na Wodną nie wybiorą, będą mogli zobaczyć wersję fotograficzną tej wystawy, fotografię zabytków na Skwerze Nowaka, czyli, czyli na tak zwanym Lejku Łazarskim.
Mimo że liczy już prawie dwieście lat, wiele jej tajemnic nadal jest nieodkrytych. Na poznańskiej Cytadeli odbył się dziś spacer z przewodnikiem zorganizowany przez Fundację Wózkowicze. Wszystko po to, by pokazać aktywność osób niepełnosprawnych, a przy okazji poznać nieco historii. Damian Wełna.
Cytadela, my ją teraz znamy pod tą nazwą, ale tak naprawdę pierwotnie Fort Winiary. Dlaczego właściwie powstał?
Na to oraz wiele innych pytań odpowiedzi szukali ci, którzy brali dzisiaj udział w spacerze z przewodnikiem po poznańskiej Cytadeli. Organizatorem wydarzenia była Fundacja Wózkowicze.
Spacery niedzielne odbywają się w ramach projektu Wózkowicze nakręcają do działania. Chcemy pokazać aktywność osób niepełnosprawnych. A dlaczego spacery? Dlatego, bo Wiemy, że poznaniacy to lubią.
A dzięki takim właśnie spacerom do fundacji w poprzednich latach dołączyli nowi wolontariusze. Zdaniem pani Agnieszki te wspólne spotkania zachęcają ludzi do integracji z osobami niepełnosprawnymi.
Zobaczyli, jak to jest, jak funkcjonują osoby na wózkach i stwierdzili, a może byśmy coś pomagali. No i tak do nas trafili.
Mieszkańcy wsi Winiary zauważyli pruskich e, wojskowych i inżynierów, którzy zaczęli wbijać w okolicy ich domów podejrzane słupki.
Pierwsze prace nad budową Cytadeli ruszyły w tysiąc osiemset dwudziestym ósmym roku. Spacer z przewodnikiem to dobra okazja do poznania jej historii.
Będziemy opowiadać, dlaczego Fort Winiary właściwie powstał, w jaki sposób był używany, jaką rolę w zdobywaniu fortu i w jego zmianach grali Polacy oraz w jaki sposób poznaniacy razem z Armią Czerwoną zmieniali ten, e, zmieniali ten fort w, w park, który my teraz znamy.
Przy Rosarium zebrało się dzisiaj sporo żądnych wiedzy o tajemnicach Cytadeli.
Spędzenie aktywne, a przy okazji posłuchać coś ciekawego, dowiedzieć się czegoś chcielibyśmy.
Niby jako mieszkaniec Poznania dużo o tym mieście wiem, ale każda, każda kolejna wycieczka czegoś dodatkowego uczy, nie? Także wszystkich zachęcam.
Znalazłam informację na Facebooku i chciałam zabrać rodzinę na spacer.
Fajna forma spędzenia niedzielnego popołudnia, dokładnie.
Popołudnia. A wózkowicze będą nakręcać do działania również w kolejne niedziele.
A kolejne spacery będą w każdą niedzielę września o godzinie piętnastej. Następny będzie Ostrów Tumski, a kolejny będzie z Placu Wolności w stronę Starego Zoo.
Spacery z przewodnikiem na razie będą odbywać się poza Starym Rynkiem, nad czym ubolewają organizatorzy. Jednak obecny remont utrudnia wózkowiczom poruszanie się w tym miejscu. Damian Wełna, Puls Dnia.
Niedziela upłynęła pod znakiem zachmurzenia, lokalnie z niewielkimi przejaśnieniami. O tym, czy podczas najbliższych godzin do Wielkopolski zawita ładna pogoda z większą ilością słońca, o, to, o tym już teraz Zofia Papież.
Dobry wieczór Państwu. Drugi dzień weekendu przywitał nas pochmurną aurą, jednak momentami mogliśmy liczyć także na przyjaśnienia i chwile ze słońcem, które umilały nam dzień. Zatem już teraz wspólnie sprawdźmy, czy taka pogoda o zmiennym zachmurzeniu zostanie z nami na dłużej. Zacznijmy od tej najbliższej nocy, która w stolicy Wielkopolski, a także niemalże w całym naszym regionie zapowiada się bardzo pogodnie, wręcz bezchmurnie. Będzie można podziwiać gwiazdy, a temperatura spadnie do dziesięciu stopni Celsjusza. Jutro w ciągu dnia czeka nas zachmurzenie duże z możliwymi opadami deszczu w centralnej części dnia. Jednak nie zabraknie również przyjaśnień i rozpogodzeń, zatem całkiem przyjemny dzień przed nami. Temperatura ponownie nie przekroczy dwudziestu stopni, maksymalny wzrost do dziewiętnastu, taka wartość po piętnastej. Wiatr zarówno w nocy, jak i w ciągu dnia powieje słabo i umiarkowanie z kierunków północno-zachodnich, a na barometrach tysiąc szesnaście hektopaskali I ciśnienie będzie się wahać. Zatem spójrzmy, jakich temperatur i jakiej pogody możemy spodziewać się na przestrzeni trzech najbliższych dni w stolicy Wielkopolski. We wtorek czeka nas zachmurzenie duże i całkowite z przelotnymi opadami deszczu. Zatem wtedy warto mieć parasole pod ręką. Natomiast w środę i w czwartek to chmury będą dominować nie tylko w Poznaniu, ale w całym naszym regionie. Spójrzmy na temperaturę. We wtorek od dziesięciu do dwudziestu jeden stopni Celsjusza. W środę od czternastu do dwudziestu, natomiast czwartek przyniesie maksymalnie osiemnaście stopni, w tym najcieplejszym momencie doby. Wiatr powieje słabo i umiarkowanie z kierunków zmiennych, a na barometrach w czwartek tysiąc sześć hektopaskali i ciśnienie będzie niestabilne. Zatem spójrzmy, jakiej pogody możemy spodziewać się na przestrzeni całego najbliższego tygodnia. Zacznijmy od poranków. Temperatura minimalna w piątek wyniesie dwanaście stopni Celsjusza, w sobotę i w niedzielę nad ranem dziesięć. Co w pełni dnia temperatura maksymalnie wzrośnie w piątek do siedemnastu, natomiast z dnia na dzień będzie robić się coraz chłodniej. Temperatura powoli i systematycznie będzie się obniżać. W sobotę piętnaście, natomiast w niedzielę maksymalnie trzynaście na poznańskich termometrach. Oznacza to, że jesień zbliża się do nas wielkimi krokami. Więcej informacji pogodowych mam dla Państwa w dzisiejszych serwisach Meteo, na które serdecznie zapraszam. Do zobaczenia.
To już wszystkie informacje w dzisiejszym Pulsie Dnia. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę i zapraszam Państwa na wieczór W T K jutro na godzinę siedemnastą. Ja tymczasem dzisiaj się żegnam i życzę Państwu spokojnego wieczoru. Dobranoc.